Instalacja fotowoltaiczna o mocy 9,77 kWp. Instalacja składa się z 31 paneli firmy Seraphim. Panele Seraphim Blade. Moduły są dzielone na dwa. Są to dwie niezależne połówki. 31 paneli po 315 kWp. Łączna moc 9,77 kWp. Dach skośny 41 stopni, skierowany na południowy zachód, 40 stopni z kierunku południowego na zachód. Falownik Sunny Tripower 8.0 firma SMA. Wejście na dwa stringi. Jeden string 16 paneli, drugi string 15 paneli. Rozdzielnia DC. Wszystko zgrabnie zabudowane w małym pomieszczeniu w domu. A tak wygląda podział paneli na stringi. Górny string i dolny string. Przejdziemy teraz na stronę Sunny Portal, w którym można obserwować swoją instalację fotowoltaiczną. Mamy tutaj widok instalacji, aktualny stan mocy 3 kW, 3300. Energia fotowoltaiczna wyprodukowana w dniu dzisiejszym to jest 11,5 kW, z tym, że dochodzi godzina 15, a tutaj mamy ostatni wynik o godzinie 13:30, czyli ponad godzina jeszcze nie ma wyników pobranych. W maksymalnej produkcji było ponad 5 kW. Tak to wygląda w dniu dzisiejszym.
Miesięcznie od początku roku, od pierwszego, widać, że 3 dni były kiepskie, bardzo mało, 2 dni dość takie pod 25 kW uzysku i tak jak dzisiejszy jeden średni. Szara kreska pokazuje średni przewidywany uzysk energii, który wynosi 10 z przecinkiem kilowata dziennie. Największy uzysk był 5 stycznia, prawie 25 kW. Drugi wynik 23,68 2 stycznia. I tak jak podobnie jak dzisiejszy dzień, 3 styczeń 12,8 i dzisiejszy 11,44, z tym, że to są jeszcze niepełne dane. W rocznej produkcji, czyli początek całego, od początku roku, ten miesiąc, styczeń, zostało wyprodukowane niecałe 80 kW, 79,06 kW. Za niecałe 7 dni, z czego średni przewidywany uzysk na styczeń wynosi 318 kW. Można podejrzeć falownik, jak pracuje w dniu dzisiejszym. Maksymalny osiąg w szczytowych momentach to jest 5,15 kW. Falownik STP 8.0 jest to Sunny TriPower produkcji SMA. Falownik trzyfazowy posiadający dwie linie, dwa stringi. Karta instalacji, moc instalacji 9,77 kW.